Dzień dobry, widzowie. <coughs> Przepraszam. Witam Was w kolejnym odcinku z Survivalu. Mam tu, jak widzicie, już podstawowe te. Gram tutaj już jakieś 2 minuty. I szukam właśnie równin. O, czy to ul? Tak. Fajnie. Nie, nie ma jeszcze miodku. Chociaż w sumie i tak bym nie brał, bo by pszczoły się wkurzyły i... Ech. Przepraszam. Wiecie, las i las. <coughs> U, chyba wreszcie będą równiny. <coughs> Gdzie te równiny? O, krzewy świetlików. <coughs> Kolejny ul, ale ciągle jestem w lesie. Wow. Chyba będę musiał niestety no, będę musiał przestać chyba szukać równin i sobie te zjeść coś, żeby mieć siły. I co? Może tu będzie widać równiny stąd. Tylko las. Z tamtej strony może? Nadal las. Gdzie te równiny?
Próbuję obejść, może będą gdzieś. O, są! Super. Tylko teraz muszę jeszcze dobrze zejść z tego. Tylko jak teraz zejść z tego? Nie wiem jak wy, ale ja słyszałem zombiaka, widzowie. Mam nadzieję, że to mnie nikt nie goni. O. No, jak coś to nie był odgłos zombiaka. Ten, co ja słyszałem, to był inny. To nie było ko, ko, ko. Nareszcie te równiny. Może gdzieś będzie wioska obok pewnie. Tam widać jakieś góry. Ładne. O, stado owieczek. Krowy, kury. No. To może poszukam wioski. Będzie tu jakaś. O, widać, że słońce powoli zachodzi. To niedługo będę musiał sobie chyba już skraftować łóżko. Tak, no może wcale nie będę musiał, bo będzie tu wioska. Na równinach w sumie bardzo często się spotyka wioski. Ale ja chyba będę musiał... O nie! Jest! Jest! Wiedziałem, że będzie. Uuu, całkiem spora. Jeziorko lawy obok, super. Będę miał jak dojść do netheru. O, o! Zombiaki się zaczynają. A ja już nie mogę biegać. No za mało tych głodów śmiesznych. Nie, no chyba już dobiegnę. Do łóżka. Jest zajęte. Przykro mi. Kto ty jesteś? Przykro mi, Rzymiarz. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ej!
Rzymiarz jest niewychowany. Dobra. Przydałoby się coś zjeść. Golema w sumie na razie nie będę jeszcze atakował. Jest tu piecyk? O, dziękuję panu. Tylko nie mam czym palić. Dobra. Albo nie. Surowe deski, surowa baranina. A to tymi deskami już, żeby to cztery te upiec. Masz niezły piecyk. A. No, pora się rozejrzeć. Będę już w sumie kradł ze skrzyń tego, bo to mi obniży reputację. Ej, tu jest dużo was. Kim wy jesteście? Co to tyle Rzymiarzy? To jesteś trzeci. Czy Rzymiarz to nie był przypadkiem ten, co chciał surowe mięso? Mam nadzieję, że to jednak jest wioska przyjazna zwierzętom. A ten to co tu robi? Wiesz co? To chyba nie jest zbyt dobre miejsce na mieszkanie. Dobra, tu i tak nikt nie mieszka. Mhm. Ja cię... Tu wszędzie są Rzymiarze. To też Rzymiarz. Ja... Ratunku! To wszystko są Rzymiarze! To jest wioska zamieszkana przez samych Rzymiarzy. Uff. Chociaż ten uratował mnie. Chociaż jeden rolnik. A poza tym wszyscy Rzymiarze. Ratunku! Krówko, uciekaj! Krówko! Jeju!
Ratunku. Ja myślałam, że to jest wioska przyjazna zwierzętom. A tu sami Rzymiarze są. Szmaragdy i jabłuszka sobie wezmę. To wezmę sobie, zostawię sadzonkę. Chociaż nie wiem, bo nie chcę mieć tej niskiej reputacji. To wezmę sobie 4 te. Pohandluję z nimi, żeby sobie tą reputację nadrobić. Może któryś z tych Rzymiarzy. Na przykład to jest Rzymiarz? Nie, to też nie Rzymiarz. Ojej, no tak, przecież ten co to mięso chciał, to był rzeźnik. Jeju. A gdzie ci wszyscy Rzymiarze? Kiedy ich nie potrzebuję, to wszędzie są, a kiedy potrzebuję, to nigdzie ich nie ma. <clears throat> Gdzie oni są? Halo? O, tu jest jakiś Rzymiarz. Nareszcie. To jest Rzymiarzu. O! Barwiony. A wezmę sobie. No, jeszcze sprawdzę tamten domek i będę się żegnał, widzowie. A, założę sobie skórzane spodnie moje. Miły pan Rzymiarz. Ciekawa cena, ale rów ładny. A tu ktoś mieszka? Nie. To jest jakiś opuszczony domek. Ale tu jest też dużo tych dziur. No. Będę się... Tu robią dwa deski. Dziwne. Tu mam od razu też kopalnię, gdzie będę chciał. No i widzowie, pa. Widzimy się w następnym odcinku.